Pani Maria 15 kwietnia świętowała setne urodziny. Mieszkanka Jaźwisk w gminie Gniew mieszka w ponad stuletnim domu, który lata świetności ma już zdecydowanie za sobą. Kobieta mieszka w nim od urodzenia, a od wielu lat żyje w nim samotnie. Stulatka utrzymuje się ze skromnego zasiłku, który wystarcza tylko na podstawowe potrzeby. W budynku nie ma bieżącej wody, okna są całkowicie nieszczelne, a dach przecieka. Zimą w pomieszczeniach było zaledwie kilka stopni powyżej zera. Na szczęście kobieta ma swoje dobre duchy. Codziennie odwiedza ją pani Danuta, sąsiadka, która przynosi posiłki i pali w piecu.
Przychodzę codziennie z obiadami.
Mhm.
W zimę chodziłam 3 razy nawet, bo paliłam w piecu. No i co?
Gdyby nie te pani obiadki, to jak?
No nie wiem, co by było. To dzięki księdzowi ja przyszłam tutaj, nie? Bo ksiądz mnie zatrzymał. Moją córkę faktycznie zatrzymał, no. Czy nie mamy jakiegoś obiadu? No i tak od września chodzę tutaj, nie? Pani Maria to najstarsza nasza mieszkanka Jaźwisk. Wojnę wszystko pamięta. W ogóle bardzo się udzielała i różańce mówiła i wszystko.
Mhm.
Bardzo. I mnie w ogóle pomagała tak samo, jak ja miałam, mam dzieci.
Oddała ostatnią kromkę chleba.
Z wózkiem przychodziła i mi owoce nosiła, wszystko. No.
O trudnej sytuacji stulatki dowiedział się też mieszkaniec wsi Jelenica, pan Krzysztof, który rozpoczął akcję pomocową. Już udało się m.in. pomalować ściany w jednym z pomieszczeń, zorganizować nowy pojemnik na wodę pitną czy uruchomić jeden z pieców. Ale potrzeby są wciąż bardzo duże.
Ogólnie dowiedziałem się od mojej mamy, a moja mama ogólnie dowiedziała się właśnie od pani Danki, tutaj sąsiadki, która mieszka 500 metrów od nas. No, dowiedziałem się właśnie o sytuacji, jaka tutaj się znajduje. No i się zainteresowałem, no i przyszedłem z pomocą.
Co zrobiliście do tej pory?
No, do tej pory tutaj żeśmy wyczyścili ten piec, co tutaj się znajduje za mną. No, trzeba było, wiadomo, odkurzaczem przemysłowym tą sadzę, ten cały popiół, powiedzmy, wyczyścić. Później został poproszony kominiarz, który udrożnił tutaj, oczyścił z sadzy całe, powiedzmy, kanały wentylacyjne tutaj odkominowe. No i później, no dzięki w sumie ludziom dobrego serca, zostały zebrane też rzeczy typu, nie wiem, gumolit, łóżko, jakieś ciepłe pościele, koce, kołdry. No i tutaj też pomoc pana burmistrza, który zasponsorował też właśnie farby tutaj, żeby wyremontować w środku. Też są załatwione właśnie przez niego okna. Też rozmawiałem właśnie tam z nim, że drzwi będą też załatwione.
Co potrzeba? No, jeżeli byłyby osoby, powiedzmy, które znają się, żeby powiedzmy przebudować troszkę ten piec, jakby wymurować go od nowa szamotem, bo wiadomo, w momencie, gdy się pali, no to ten piec oddaje to ciepło, ale już po kilku godzinach niestety tego ciepła on nie oddaje i nie utrzymuje. No i już na drugi dzień, no wiadomo, jest zimno, nie? No nie wiadomo, jaka będzie kolejna zima. Dotychczasowo, no to ta zima była bardzo ciężka. Nie wiadomo, jaka będzie kolejna. Także no to, no i ogólnie tutaj za mną, tak jak nie wiem, czy widać, no będzie trzeba tutaj babci wyremontować, no chociaż w miarę możliwości, wiadomo, tą kuchnię. No bo jest jak jest, nie? No tutaj ostatniego czasu też zauważyliśmy, że przecieka tutaj pani Marii dach, no i może ktoś powiedzmy ma możliwość albo chciałby tutaj pomóc, no żeby powiedzmy załatać te największe dziury, które są powiedzmy na samym szczycie dachu, położyć jakąś blachę czy coś w ten sposób, tylko tyle, że problemem jest to, że to by musiało być na jakimś wysięgniku, no bo jednak dach z racji powiedzmy lat, no nie jest za mocny, nie?
Pani Marii pomaga także tczewianka Marta, która ma nadzieję, że znajdą się ludzie dobrej woli, którzy będą w stanie polepszyć sytuację stulatki.
A w sumie tutaj niedługo się przeprowadzam do tej wsi i dowiedziałam się właśnie o pani Marii, że już ma swój wiek i jest niestety osobą samotną i potrzebuje pomocy i fajnie się tak złożyło, że wokół mnie jakby były wokół osoby, które z dobrym sercem, które też pomogły, moi klienci się zaangażowali. W sumie pani Maria, przez to, że nie mam babci, jest jakby dla mnie taką też babcią <laughs> i z chęcią tutaj przyjeżdżam, żeby zawsze gdzieś tam czy jakieś słodkości przywieźć, czy pomóc w tych warunkach, w których tutaj mieszka. No i z jednej strony to jest już rzadkością, żeby ktoś miał tyle lat i tylko podziwiać takie osoby, jak one dały radę wytrzymać jeszcze w takich warunkach i żyć tyle lat.
Wszyscy, którzy są w stanie w jakikolwiek sposób pomóc pani Marii, mogą kontaktować się z organizatorami pomocy pod adresem mailowym. Najpilniejsze potrzeby to wymiana drzwi wejściowych oraz pomoc w wykonaniu prac przy przeciekającym dachu.